Małe szczęścia są najważniejsze. Są znacznie ważniejsze od tego dużego, wyczekiwanego, specjalnego szczęścia, które bardzo często zdarza się przeoczyć. Pamiętaj, że nikt nie przeżyje twojego życia za ciebie. I za swoje życie jesteś odpowiedzialny ty.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty oglądać będziesz lub słuchać 319 odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Przypomnę, że w ostatnim odcinku mówiłem o tym, dlaczego rozwój osobisty czy coaching spotykają się z tak dużą krytyką czy też hejtem. Dlatego jeśli ten materiał Cię interesuje, a jeszcze go nie widziałeś lub nie słyszałeś, to gorąco namawiam do nadrobienia zaległości. A dzisiaj namawiam Cię do wysłuchania lub obejrzenia materiału na temat czegoś, co jest, myślę, niezwykle ważne, a co do czego krąży wiele różnych opinii. A tym tematem jest równowaga w życiu. Równowaga kojarzy nam się z tym, że ma być równo. Czyli równo powinniśmy mieć czas na zabawę i na pracę, równo czas na rozwój i na relaks, równo rozłożony czas, równo rozłożone działania, równo. No właśnie, nie na tym do końca polega równowaga. Równowaga jest czymś, co różni się, czy ten poziom równowagi, ten balans, różni się na różnych etapach naszego życia. I przecież co innego jest twoim życiowym priorytetem, kiedy masz lat 20, 30, co innego, kiedy masz 40, a jeszcze co innego pewnie, kiedy masz 60 i więcej. Dlaczego ta równowaga w takim razie jest tak ważna? Myślę, że zgodzisz się ze mną, że równowaga jest bardzo istotna i można powiedzieć, że jest to klucz do zdrowia, zarówno tego psychicznego, jak i fizycznego. Jeśli nasze życie jest w pewnej równowadze, to zapewne znacznie lepiej radzimy sobie ze stresem, znacznie bardziej jesteśmy produktywni, ale też zapewne odczuwamy większą satysfakcję z tego naszego życia, z tego, co robimy. Z kolei brak tej równowagi na pewno może prowadzić do chociażby wypalenia zawodowego, do różnego rodzaju problemów zdrowotnych czy trudności w relacjach z innymi ludźmi, często z ludźmi bliskimi, z rodziną. Jak zatem wygląda ta równowaga, no chociażby na tych różnych etapach naszego życia? Myślę, że kiedy masz 20 lat, czy około 20 lat, to twoim życiowym priorytetem jest skupienie się na relacjach z rówieśnikami, na zabawie, na doświadczaniu życia. Bo tylko myślę, że nieliczni w tym wieku skupiają się już od razu na budowaniu swojej kariery zawodowej. Równowaga wtedy może polegać na tym, że Powinieneś szukać, czy powinnaś szukać czasu na regenerację, na odpoczynek, ale też na pielęgnowaniu relacji z rodziną, nie tylko ze znajomymi. Czyli każdy, myślę, to zrozumie, że chcesz, masz potrzebę pobawić się, spotkać się ze znajomymi, ale nie możesz tego przecież robić ciągle. Musisz kiedyś mieć czas na to, żeby się zregenerować. I to jest, myślę, też w tym momencie to poczucie, czy ta potrzeba bardziej balansu, tej równowagi. Z kolei, kiedy masz w okolicach 30 lat, chociaż myślę, że można to już pociągnąć też 30 plus znacząco, to trochę bardziej koncentrujesz się na pracy zawodowej, na takiej intensywnej pracy zawodowej, zakładaniu być może też już równolegle z tym rozwojem zawodowym własnej rodziny. I to jest taki czas bardzo wzmożonej intensywności, zarówno tej zawodowej, fizycznej, ale też trochę zaniedbywania troski o siebie, o swoje zdrowie i właśnie o regenerację. Bo przecież nic nie jest cię w stanie powstrzymać, masz na wszystko siłę, jesteś młody, sprawny, młoda, sprawna i możesz przecież wszystko. Tutaj potrzeba balansu będzie właśnie polegała na takich próbach zarówno tej regeneracji fizycznej i psychicznej, ale też na trosce o swoje ciało, o swój umysł, o zwrócenie uwagi bardziej w takie potrzeby regularnej regeneracji, nie tylko tej weekendowej, żeby później w tygodniu znowu ciężkiej pracy mieć na to siłę, mieć na to wszystko siłę, mieć siłę na te wyzwania, które czekają. Ale ta umiejętność odnajdywania chwil w ciągu dnia na ten odpoczynek, czyli odłożenie telefonu i drzemkę na przykład, albo przeczytanie książki, czy spacer. Z kolei kiedy masz lat 40, 40 plus, myślę, że 40 to czas, kiedy wiele osób osiąga już powoli taką stabilizację zawodową. Przestaje już tak bardzo gonić za awansami, ale zważywszy też na drobne przesunięcie i pewnie też kwestie indywidualnych predyspozycji i celów, to 40 dzisiaj może być jeszcze taką 30 kiedyś, czyli dalej jeszcze w wieku 40 lat jest jeszcze ta presja, jest jeszcze to ciśnienie. Niemniej równowaga może polegać wtedy na znalezieniu czasu na zdrowie, znalezienie czasu na zadbanie o to zdrowie, znalezienie czasu na hobby, na jakąś pasję, na relacje, ale jednocześnie utrzymując zaangażowanie zawodowe. Cały czas jeszcze na pewnym poziomie, mimo już pewnego rodzaju stabilizacji. Za to kiedy masz 50, 60 lat, coraz częściej, myślę, skłaniasz się już ku jakiejś refleksji, do jakiegoś takiego przygotowania do przejścia na emeryturę, czy do sukcesji, tak? Do przekazania tego, co osiągnąłeś swojemu potomstwu, czy osobom, które chciałbyś, żeby za ciebie poprowadziły na przykład twoją firmę.
I nie ma tu już takiego dużego ciśnienia na karierę, na ten zawodowy rozwój. Dzieci są zwykle już samodzielne, odchowane, a nierzadko zakładają własne rodziny. Dlatego ty masz teraz więcej czasu na siebie, masz jakiś już plan na siebie nawet. Wiesz, co chcesz robić, masz pewnego rodzaju stabilność finansową już zapewne, daje ci to też większy spokój i komfort. Ta stabilność, myślę, finansowa przede wszystkim. I ta równowaga wtedy będzie polegała bardziej na poświęcaniu większej ilości czasu na troskę o swoje zdrowie, na relacje z rodziną, z bliskimi, na przygotowanie się na przyszłość, na to, co będzie ci czekało za lat na przykład 20, kiedy będziesz mieć 70 czy 80 lat. Więcej czasu masz wtedy też na swoje pasje, na spacery, na inną jakąś aktywność, która zwykle jest aktywnością dość łagodną. Jej celem jest wtedy przecież utrzymanie sprawnego ciała, sprawnego umysłu, a nie super jakby katowanie się na siłowni po to, żeby budować mięśnie. Raczej chodzi o to, aby umieć się schylić, podnieść wnuka, dziecko, bardziej wnuka. Więc chodzi o taką troskę o siebie, ale w takich granicach świadomego, czy w granicach osoby świadomej swojego ciała w danym wieku. I myślę, że każda kolejna dekada to czas takiej większej mądrości życiowej, takiej refleksji. Ta energia twoja wtedy idzie bardziej, ta uważność taka idzie ukierunkowana jest na zdrowie, na pomoc dzieciom, pomoc wnukom. To czas, kiedy znowu procentuje dbanie o siebie w młodości. To teraz masz czas, często też i pieniądze, aby podróżować trochę więcej niż kiedyś i cieszyć się tym życiem na tyle, na ile pozwala ci twoje ciało, a to jest właśnie bardzo istotne, że żeby dzisiaj, czyli w wieku 70, 60 lat cieszyć się sprawnym ciałem, to już w wieku 20 lat i 30 należy o tym myśleć. I to nie tyle idylla taki świat z filmów, ale tak naprawdę świadome projektowanie swojego życia od właśnie wczesnych lat młodzieńczych. Bo jeśli zaniedbasz ważne życiowe strefy w młodości, to na starość więcej czasu przesiedzisz u lekarza czy w szpitalu. I pamiętaj o tym, że jeżeli jesteś 20, 30 czy 40-latkiem, to właśnie pamiętaj o sobie za 30 lat. To czas, który doceni ta wersja ciebie właśnie za te 20-30 lat, jeśli dzisiaj będziesz o siebie dbać. Duży stres, brak uważności na konsekwencje zdrowotne w przyszłości odbiorą ci przecież radość tego twojego dojrzałego życia w wieku 60+.
I to hasło, jak sobie pościelisz, czy jak sobie pościelesz, ono tak brzmi, tak się wyśpisz, wcale przecież nie dotyczy ścielenia i spania. Tak to rozumiem. Ale właśnie dotyczy tego, jak bardzo za młodu będziesz myślał o swoim życiu w czasie dojrzałego wieku, ta wersja ciebie będzie za to wdzięczna. Czyli jak dzisiaj nie dbasz o siebie, jak dzisiaj jesteś przebodźcowany, przeładowany stresem, ciągłym, permanentnym stresem, nie masz czasu na relaks, nie potrafisz odpoczywać, cieszysz się być może jakimiś drobnymi gadżetami, to na starość możesz nie mieć już takiej sprawności i fizycznej, i psychicznej, żeby faktycznie wtedy, kiedy tego czasu masz najwięcej, cieszyć się tym życiem. Dlatego mam dla ciebie propozycję, żebyś skupił czy skupiła się już teraz na tej trosce o siebie za te lat 10. Dlatego posłuchaj takich kilku wskazówek, które pomogą ci lepiej osiągnąć równowagę, a tym samym tą równowagą czy tymi działaniami związanymi z równowagą zadbać o siebie za lat kilkadziesiąt. Przede wszystkim ustal priorytet. Tak, priorytet, nie priorytety, tylko priorytet, liczba pojedyncza. Zidentyfikuj, co jest dla ciebie najważniejsze na danym etapie życia i skoncentruj się na tym obszarze. Planuj, ustalaj cele, ustalaj harmonogramy dla tych celów. To pozwoli ci znaleźć czas na pracę, na rodzinę, na hobby, na odpoczynek. Może to brzmi śmiesznie i bardziej nadaje się do takiej inspirującej grafiki do mediów społecznościowych, ale właśnie tak jest. Ludzie, którzy odnoszą czy odczuwają satysfakcję z życia, odnoszą sukcesy, jakkolwiek je interpretować, planują odpoczynek. Dbaj o swoje zdrowie. Regularna aktywność, zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu, o której wspominałem, są kluczowe dla utrzymania równowagi. Regularne badania, profilaktyka to także obszary, za które starszy ty sobie naprawdę podziękujesz. Wiem, co mówię. W tym roku kończę 50 lat. Ważne jest też nauczyć się mówić nie. O tym nagrałem cały odcinek podcastu, podlinkuję go też pod tym materiałem. Nie bój się odmawiać, gdy coś nie jest zgodne z twoimi priorytetami, z twoim priorytetem, czy też z twoimi wartościami. No i znajdź wsparcie. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają, którzy pomagają utrzymać równowagę, czy odnaleźć tę równowagę. Te osoby to zarówno twoja najbliższa rodzina, ale też bliscy znajomi i przyjaciele. Oni wyciągną cię w góry na regenerujący weekend. Oni powiedzą, że zbyt mało czasu poświęcasz na odpoczynek i relaks, ale też to im ty powiesz to samo z troską i autentyczną szczerością. Co zatem daje ta równowaga, dążenie do równowagi, utrzymanie tej równowagi?
To jest oczywiście lepsze zdrowie psychiczne i fizyczne, mniejszy stres, większa odporność na choroby chociażby. Większa produktywność, bo potrafisz skupić się na tym, co robisz, na swoim priorytecie i zwiększasz swoją efektywność. Lepsze relacje, bo masz więcej czasu na budowanie i utrzymywanie relacji ze swoimi bliskimi i z przyjaciółmi. Większa satysfakcja z życia, bo równowaga prowadzi do większego zadowolenia i spełnienia. Za to brak równowagi, no to wiadomo, że prowadzi do rzeczy odwrotnych do tego, co powiedziałem przed chwilą, do wypalenia zawodowego, do problemów zdrowotnych, do trudności w relacjach z bliskimi, z rodziną, ale też do poczucia takiego przytłoczenia. Bardzo często też to może wpędzić w depresję. Nie odczuwasz satysfakcji z tego, co robisz, bo nawet nie masz się kiedy tym cieszyć. A zabawki, które sobie kupujesz, żeby sobie wynagrodzić tę ciężką pracę, to są tylko tak zwane chwilówki. One bardzo szybko się nudzą. Dlatego szukaj okazji, by docenić to, co masz, czego doświadczasz, a małe rzeczy, drobne gesty są bardzo często wystarczające, by przywrócić taką równowagę. Małe szczęścia są najważniejsze. Są znacznie ważniejsze od tego dużego, wyczekiwanego, specjalnego szczęścia, które bardzo często zdarza się przeoczyć. Pamiętaj, że nikt nie przeżyje twojego życia za ciebie. I za swoje życie jesteś odpowiedzialny ty. Ty jesteś odpowiedzialny za jego jakość, a nierzadko też za jego długość. Mam tu na myśli właśnie taką świadomą troskę, to świadome inwestowanie w swoje dobre, zdrowe nawyki, które odpłacą ci się, jak już będziesz dojrzałym sobą. Ucz się już teraz odroczonej gratyfikacji. To jest taka podstawa, myślę, budowania wielu ważnych, pomocnych nawyków, które będą wspierać cię w utrzymaniu zdrowej równowagi kiedyś za lat kilkadziesiąt. Mam nadzieję, że te wskazówki i to podejście do tej równowagi zdroworozsądkowe, ale też z dużą odpowiedzialnością za siebie, pomoże ci zrozumieć, czym tak naprawdę ta równowaga jest faktycznie i jak osiągnąć ją na różnych etapach swojego życia. Jeśli masz swoje doświadczenia lub wskazówki, będzie mi niezmiernie miło, jeśli podzielisz się nimi na przykład tutaj na YouTubie pod tym filmem albo na przykład na Spotify pod tym odcinkiem podcastu. Bardzo dziękuję za obejrzenie lub wysłuchanie tego materiału i widzimy, słyszymy się już za tydzień z kolejnym odcinkiem podcastu Rozwój Osobisty dla każdego.
Rozwój osobisty dla każdego.